W filmie pod intrygującym tytułem Wojna Darwina dziennikarze redakcji scrippsnews ukazują nam świat jednego z najbardziej utalentowanych ukraińskich pilotów dronów FPV, 20-letniego byłego studenta medycyny, który uosabia ewolucyjny skok w wojnie na drony. Przed inwazją na jego kraj był studentem medycyny. Uwielbiał czytać o biologii. Książki odłożył jednak na bok, by dołączyć do ukraińskiej walki o przetrwanie. Najpierw jako medyk bojowy. Jego towarzysze nazwali młodego Darwin. Ten pseudonim się przyjął. Wojna ewoluowała. Jego rola również. Jego jednostka otrzymała drony obserwacyjne, a dla jego dowódców szybko stało się jasne. Szybkie palce Darwina były bardziej wartościowe przy obsłudze kontrolera dronów niż zaciskaniu opasek uciskowych. Ale jego prawdziwa zręczność i spryt jako pilota nie były w pełni wyczerpywane aż do zeszłego lata, kiedy to wojna na drony przeszła ewolucyjny skok. Okazało się, że małe, niedrogie konsumenckie drony, którymi Darwin i tysiące innych latało jako oczy na niebie, mogą, w nawiasie z dołączonymi większymi bateriami, nawias zamkły, być wyposażone w materiały owe. Ale to nie wszystko. Wpatrując się w ekran, piloci mogą kontrolować drona na tyle dobrze, aby poruszać się po polu bitwy. Ale gdy ten sam pilot patrzy przez kamerę drona, przez gogle imersyjne, pojawia się bliższe połączenie między mózgiem a ciałem, piszą redaktorzy. Drony z widokiem z perspektywy pierwszej osoby, w nawiasie FPV, umożliwiają wysoce wykwalifikowanemu pilotowi latanie maszyną wszędzie tam, gdzie zaprowadzi go umysł. Kiedy po raz pierwszy spotkaliśmy Darwina na obszarze treningowym na tyłach w październiku ubiegłego roku, opisał nam to w ten sposób.
Ну, ти дійсно почуваєш себе птахом.
Naprawdę czujesz się jak ptak. I to nie tylko zwykły ptak, ale ptak, który na końcu eksploduje.
Ну, це взриває. Ну, це ж просто неймовірно.
30 marca i 5 kwietnia 2022, czyli krótko po wejściu Rosjan, opublikowałem film pod tytułem Najnowszy rosyjski sprzęt do walki radioelektronicznej. Późniejszy model, Krasucha 4, który już niestety nie wygląda tak spektakularnie, ma za to zasięg skutecznie zakłócający satelity na niskiej orbicie, w skrócie LEO, i może trwale uszkodzić docelowe urządzenia elektryczne, w tym radary naziemne. No i to prawie wszystko w temacie. Na prozachodnich kanałach ukazywało się wtedy coraz więcej informacji zaniżających siłę militarną Rosji. Po części szerzą one takie informacje nadal. Również w tamtym czasie tłumaczyłem analizę konfliktu Austriackiej Akademii Wojskowej Wiener Neustadt.
Teraz toczymy wojnę na wyczerpanie, w której rozstrzyga się, która strona wytrzyma dłużej. Strona rosyjska ma przewagę, bo ma dostęp do ogromnej ilości zasobów, podczas gdy strona ukraińska wydaje się mieć ograniczone zasoby. Teraz, 2 lata później, obydwa te wątki zbiegły się w filmiku sprzed 9 dni, gdy to publikuję. Otóż ten sam instruktor, pan pułkownik Markus Reisner, kierownik Instytutu 1 Kształcenia Podstawowego Oficerów, analizuje sytuację z 820 dnia konfliktu. W drugiej ćwiartce swojej analizy pułkownik Reisner przechodzi do poziomu taktycznego, to jest poziomu, na którym faktycznie toczy się bitwa między stroną ukraińską a rosyjską na polu bitwy. Mówi: Dzień dziennikarzy rozpoczął się o 3:00 nad ranem. Ciężarówka z amunicją dostarczyła ich na miejsce podczas krótkiego przedświtu, kiedy rosyjskie drony termowizyjne miały mniejsze szanse na wykrycie ciężarówki. Ale zwróćmy uwagę na tę ciężarówkę, gdyż jest ona dla mnie symboliczna dla tego nowego rodzaju wojny, o którym tutaj mówimy. Stara ciężarówka, kierowca, pilot i jakiś pomocnik i 40 dronów. Przy cenie jednego drona równej 2000 dolarów, koszt wyposażenia takiej jednostki wynosi raptem 80 tysięcy dolarów. Tu mamy przykład ukraiński, ale po drugiej stronie istnieją bardzo podobne jednostki. Zakładając, że potrzebne są średnio 4 drony typu Mavic za 2000 dolków, aby zniszczyć jednego Abramsa albo Leoparda, ta ekipa ma potencjał do zniszczenia 10 najnowocześniejszych czołgów. Oczywiście lot takiego drona jest bardzo ograniczony przez pojemność baterii i nie każdy lot jest sukcesem. Stwórzmy hipotetyczną kalkulację dla perfekcyjnej sytuacji, w której każdy dron trafia cel. Przy cenach za czołg typu Leopard 2A8 od 4,5 do nawet 8 milionów dolarów, Abrams 10 milionów, a K2 Czarna Pantera 8,5 milionów dolarów. Według kopilota T-90 też kosztuje w nowoczesnej wersji około 8 milionów euro. Oznacza to, że taka ciężarówka w optymalnym przypadku może narobić szkód w walce z T-90, Leopardami czy Czarnymi Panterami na 85 milionów dolarów, a z Abramsami na 100 milionów. Upraszczając, sprzęt za 8 tysięcy niszczy sprzęt za 8 milionów. Daje to stosunek 1 do ponad 1000.
Drony to przyszłość, to jest wojna dronów, naprawdę.
Drones are the future. This is a drone war, really.
Mówi dziennikarz z Daily Mail.
Previously, a tank was the main fighting fist that broke through defenses.
Wcześniej czołg był główną pięścią bojową, która przełamywała obronę.
Now, tanks are only used as artillery.
Teraz czołgi używają tylko dział. Nie mogą już po prostu wyjechać i strzelać bezpośrednio.
They can't just ride out and shoot directly anymore.
Strzelają z daleka.
They shoot from afar. Because a drone costing only $1,000 will fly, immobilize the tank, and then a second one will finish it off.
Bo dron kosztujący zaledwie $1000 poleci, unieruchomi czołg, a następnie drugi go wykończy. I to wszystko.
That's it.
Kos, dowódca kompanii w 56.
Koss, a company commander in the 56th Brigade, agrees.
Brygadzie, zgadza się. Dron to w zasadzie cywilna kamera, którą się lata, aby sfilmować wesele, skok ze spadochronem czy jakąś wycieczkę.
A drone is basically a civilian camera that flies to film a wedding or a parachute jump, some tourist trip, etc.
Ale kiedy jeden żołnierz siedzący w odległości 2 kilometrów lata takim dronem po niebie, pełni on funkcję całej kompanii zwiadowczej.
But when one soldier sitting 2 kilometers away flies one drone into the sky, it performs the function of a whole reconnaissance company.
Darwin bagatelizuje swoje doświadczenie jako gracza gier wideo, ale jawi się oczywistym, że pamięć mięśniowa wykształcona za sterami Xboxa 360 ma przeniesienie na prawdziwe sytuacje na polu bitwy. Nie wiem, czy to ma coś wspólnego, czy nie, mówi Darwin, ale mam 6000 godzin w Dota, kolejne 2000 w Counter-Strike i oczywiście w inne wieloosobowe gry akcji. Wysoko wykwalifikowani piloci dronów FPV mogą ścigać pojazdy, takie jak czołgi czy mobilna artyleria, ale mogą też ścigać ludzi, pojedynczych żołnierzy wroga, którzy często uciekają w popłochu. Żołnierze po obu stronach wiedzą, że jeszcze zanim usłyszą ten świszczący dźwięk, ich los jest prawdopodobnie już przesądzony. Najlepsi z najlepszych pilotów dronów FPV mogą niespodziewanie pojawić się w wąskich miejscach, takich jak otwarte okna i wejścia do bunkrów. W omawianym przeze mnie krótkim dokumencie ekipa dziennikarzy towarzyszyła batalionowi UAV Achilles, nazwanego na cześć legendarnego ukraińskiego wojownika Iwana Sirko z 92. Ukraińskiej Brygady Szturmowej na ich tajną pozycję na linii frontu we wschodniej Ukrainie. Rosja wykorzystuje także szereg systemów uzbrojeń, takich jak drony Lancet, które w połączeniu z dronami zwiadowczymi zapewniają, że rozpoznane systemy uzbrojenia, niezależnie od tego, czy są to haubice, składy amunicji czy pojedyncze pojazdy, mogą zostać namierzone. Jeżeli chodzi o atak na ukraińskie bazy, Rosja używa obecnie na dużą skalę bomb kierowanych, sterowanych przez GLONASS, które zostały do tego przystosowane za pomocą prostego zestawu dodatkowego i te tak zwane bomby kierowane FAB, UMPK są używane do klasy wagowej 3000 kg. A kiedy taka bomba o wadze od 1500 do 3000 kg trafi, z ukraińskiej bazy zwykle prawie nic nie zostaje. A to w połączeniu z artylerią ma oczywiście niszczycielski efekt. W tym miejscu pokazujemy również wideosekwencje różnych misji, które nie tylko pokazują użycie systemów Lancet, ale także na przykład pocisków balistycznych takich jak Iskander. To, co możemy powiedzieć w wyniku tej szóstej fazy, to wyraźnie, że jesteśmy w środku wojny na wyniszczenie. A wojna na wyniszczenie ma swój własny charakter, swoją własną naturę. Natura wojny na wyniszczenie polega na tym, że nie koncentruje się na terytorium, że tak powiem, ale przede wszystkim na zużyciu zasobów. Dobrym tego przykładem jest liczba i wykorzystanie amunicji artyleryjskiej. Widzimy, że w tej chwili w rosyjskim centrum działań wystrzeliwuje się do 10 tysięcy pocisków artyleryjskich dziennie, podczas gdy strona ukraińska zużywa tylko około 2000 pocisków. Problem opóźnionych dostaw amunicji artyleryjskiej, zwłaszcza z Europy i USA, a także problem prawie nieistniejącej produkcji artyleryjskiej na samej Ukrainie. Ukraina próbuje temu przeciwdziałać w innowacyjny sposób, używając tzw. dronów FPV, czyli z pierwszej osoby. Ale problem polega na tym, że drony te mają bardzo ograniczony zasięg, około 5, maksymalnie 10 km.
A systemy artyleryjskie znajdują się poza tym zasięgiem. Pozycjonują się i działają od 20 km wzwyż. Czołgi, dla porównania np. Leopard 2A4, który jest używany przez polskie siły zbrojne, może prowadzić celny ogień na odległość od 8 do 12 km. Chcielibyśmy również pokazać tutaj wideo. Ten film pokazuje użycie rosyjskich wyrzutni rakietowych w rejonie Biloforica i daje dobre wyobrażenie o tym, co znaczy być narażonym na ostrzał artyleryjski. Bazą jednostki jest bunkier wypełniony materiałami wybuchowymi o różnej sile rażenia. Najmniejsze są używane do polowania na pojedynczych Rosjan, największe są zarezerwowane dla czołgów. W bunkrze jest zimno. Darwin używa grzejnika gazowego, aby ogrzać ręce między misjami. Zapytany o niebezpieczeństwo związane z otwartym płomieniem tak blisko dziesiątek kilogramów materiałów wybuchowych, uspokaja gości. Jeżeli wybuchnie, mówi, nic nie poczujesz. Materiały wybuchowe są detonowane siłą kinetyczną. Dziennikarzom powiedziano, aby trzymali się z dala od dronów, gdy są wystrzeliwane. Wiadomo bowiem, że czasem eksplodują podczas startu.
Drony są wizytówką, inni mówią koniem roboczym, tej wojny, ponieważ wywróciły do góry nogami dotychczasowe podręczniki polowe i nasze podejście do działań wojennych.
Drones are the business card of this war because they've turned the field manuals and the approach to hostilities upside down. Air defense missiles and small arms fire are only the last kinetic line of defense against the drones before they hit the target.
Pociski obrony powietrznej i broń strzelecka to tylko ostatnia kinetyczna linia obrony przed dronami, zanim trafią one w cel.
The most effective countermeasure is electronic interference.
Najskuteczniejszym środkiem zaradczym są zakłócenia elektroniczne, innymi słowy zagłuszanie sygnałów, które kierują drony do celów.
In other words, the jamming of the signals that send the drones to their targets. Russia is the master of electronic warfare.
Rosja jest mistrzem w walce elektronicznej przeciwko dronom.
Electronic warfare systems have been developed to jam the signal.
Opracowano systemy walki elektronicznej, które zagłuszają nasze sygnały.
We also have personal jams. And we have a device on a drone that jams a certain sector by 60 degrees so that the drone cannot fly closer than 2 kilometers to us.
My mamy również osobę od zagłuszania i mamy urządzenie na statywie, które zagłusza określony sektor w zakresie 60 stopni.
This is how we counteract this.
Także dron nie może dolecieć bliżej niż na 2 kilometry od nas.
But they invent something new, and at the same moment, we come up with some kind of counteraction.
Wydaje mi się, że gdy jedna strona wymyśli nowego drona, to zaraz druga strona opracuje metody radioelektronicznego zagłuszania i odwrotnie, i tak będzie w nieskończoność.
It seems to me that whenever one side invents a drone, the other side will invent methods of jamming, and vice versa, and it forever.
Kochani, musiałem to dograć, bo to ciekawe nawet jest. Chodzi o to, że im te drony przy starcie wylatują gdzieś od razu w krzaki albo w drzewa i wybuchają właśnie dlatego, że oni nie wiedzą, że jest włączone zakłócanie. Oni próbują odpalić te drony i one im od razu wylatują w krzaki. Ten gościu tutaj mówi, że jak podleci na 5 metrów, to traci kontrolę, wlatuje w drzewa i się zapala.
Do tej wojny na wyniszczenie dochodzi fakt, że strona rosyjska jest w coraz większym stopniu w stanie dostosowywać i ulepszać swoje systemy uzbrojenia i wykorzystywać je bardzo skutecznie przeciwko ukraińskim systemom uzbrojenia, zwłaszcza tym dostarczanym przez Zachód. Podam kilka przykładów, mówi pułkownik. Wiemy, że skuteczność precyzyjnych bomb dostarczanych na Ukrainę zmniejszyła się, ponieważ strona rosyjska jest w stanie skutecznie zakłócać kontrolę GPS. Wiemy również, że dostarczane pociski manewrujące Storm Shadow i Scalp nie są już tak skuteczne jak na początku. Wiemy, że Rosjanom udaje się strącić je z kursu w około 50% przypadków za pomocą swoich systemów zakłócania, a dodatkowe użycie systemów obrony powietrznej często oznacza, że tylko niewielka część pocisków faktycznie penetruje cel. Podobna sytuacja ma miejsce w przypadku systemu HIMARS. Tutaj również do 70% pocisków jest obecnie zestrzeliwanych. Sytuacja jest jeszcze bardziej katastrofalna w przypadku amunicji artyleryjskiej Excalibur. To precyzyjne pociski artyleryjskie o podwyższonej donośności sterowane w fazie końcowej lotu. W tym przypadku początkowy wskaźnik skuteczności wynosił około 70%. Zobaczcie, jakie wtedy pojawiały się artykuły w prasie. W międzyczasie wydajność ta spadła do około 6%. Dlaczego tak się dzieje? Po pierwsze dlatego, że rosyjskie jammery są bardzo skuteczne w połączeniu z obroną przeciwlotniczą, a po drugie dlatego, że zestrzelone systemy uzbrojenia są oczywiście analizowane i na podstawie tej analizy podejmowane są środki zaradcze. Chcielibyśmy pokazać tutaj dwa filmy. Jeden film pokazuje zestrzelenie pocisku Scalp lub Storm Shadow na niebie. Najpierw widać start, a następnie opóźnione uruchomienie ładunku wybuchowego samego pocisku. A drugi film pokazuje, jak system broni typu Storm Shadow znaleziony na ziemi jest rozbierany przez rosyjskich żołnierzy i analizowany, co następnie stanowi podstawę odpowiednich środków zaradczych. Pojawia się też oczywiście kwestia zasobów, która jest niezbędna w tej wojnie na wyniszczenie. I tutaj widać, że rosyjska gospodarka przestawiła się na gospodarkę wojenną. Uważa się, że Rosja wydaje obecnie od 7 do 8% swojego PKB na produkcję systemów uzbrojenia. Z jednej strony wykorzystywane są systemy zalegające w magazynach, które są po prostu modernizowane lub naprawiane, a z drugiej strony widzimy Europę wraz z USA, które nie są przygotowane do przejścia na gospodarkę wojenną, a zatem nie są w stanie wyprodukować wymaganych ilości. Podsumowując, trzeba to jasno powiedzieć, mówi pułkownik Reisner, że po 820 dniach wojny Rosjanie przeszli faktycznie do ataku, a Ukraińcy są zmuszeni do reakcji. Ponadto liczba dostępnych sił ogromnie wzrosła. Wiemy, że w tej chwili w tych ugrupowaniach, o których wspomniałem, jest około 510 tysięcy żołnierzy, a także 3000 czołgów bojowych, 7000 bojowych wozów piechoty, 5000 systemów artylerii lufowej, 1200 wielolufowych wyrzutni rakiet oraz około 3000 śmigłowców bojowych i 3000 samolotów bojowych. No i tu pułkownik mówi jasno, że te wszystkie systemy i jednostki musiałyby zostać zniszczone przez Ukrainę, jeżeli chce ona ponownie przejść do ofensywy i odzyskać okupowane terytoria, w tym Krym.
Widzimy więc, że zgodnie z moimi przewidywaniami z filmu o rosyjskiej broni radioelektronicznej, Rosjanie są w stanie zakłócać zachodnie technologie, czyniąc je w bardzo wysokim stopniu bezużytecznymi. Czołgi mogą prowadzić ogień na odległość do około 10 km. Z doniesień wynika jednak, że ich przeżywalność jest ekstremalnie krótka. Żołnierze sami doposażają czołgi w dodatkowe pancerze, klatki i doczepiają pługi minowe. Widzimy też dodatkowy osprzęt radioelektroniczny. To pokazuje, że dotychczasowy koncept pojazdu czołg jest na dzisiejszym, zdominowanym przez drony polu walki mało użyteczny, aby nie powiedzieć obsolet. Oczywiście piję tu do zamówień polskiego rządu. W mojej opinii w Korei zamówiliśmy 1000 ruchomych celów bez jakiejkolwiek relewancji w walce na otwartym polu. Takim czołgiem można wjechać na białoruską wioskę i terroryzować mieszkańców, dopóki jakiś Darwin go nie wykryje. Jak widzimy, mimo wszystkich rozwojów technologicznych w obecnej fazie konfliktu artyleria ze swoim zasięgiem rażenia od około 20 km wzwyż okazuje się najefektywniejszą bronią, a do niej Rosjanie produkują chwilowo bodajże 6 albo 8 razy tyle amunicji, co wszystkie państwa NATO razem wzięte. W pewnym momencie nadlatująca rosyjska artyleria zmusza zespół do przerwania misji na około pół godziny. Pokazano im odłamek, który wylądował w pobliżu bunkra. Wciąż ciepły, powiedziano. W ich filmie chodzi o coś więcej niż dreszczyk emocji związany z polowaniem, mówią. Chodzi również o realia nowego dnia, wykorzystanie dronów samobójczych FPV na masową skalę. Darwin przyznaje, że wszystkie te misje, których celem są rosyjscy żołnierze, rozgrywające się w czasie rzeczywistym, centymetr od jego oczu, mogą mieć na niego wpływ psychiczny. Mówi jednak, że będzie szukał pomocy, jeżeli będzie jej potrzebował, dopiero po zwycięstwie. To na razie tyle, daj łapkę w górę, subskrybuj i do zo.